Na portalu Introvert Dear, największej na świecie społeczności skupiającej introwertyków, przeprowadzono ankietę, w której zapytano, z kim najbardziej chcielibyście być w związku. I aż czterdzieści sześć procent osób, które określały się jako introwertycy, stwierdziło, że chciałoby być w związku z drugim introwertykiem. Ale aż dwadzieścia cztery procent, że z ekstrawertykiem. Dla dziewiętnastu procent było to wszystko jedno. Jeśli nie jesteście pierwszy raz na moim kanale, to wiecie, że do różnego rodzaju ankiet mam dość zdystansowane podejście. Niemniej jednak uważam, że jest to bardzo ciekawy temat tego, jak wygląda to życie miłosne, życie związkowe introwertyków, wedle jakich schematów się oni dobierają. Więc dzisiaj będzie o tym temacie. Zacznę oczywiście trochę od wyjaśnienia zjawiska introwertyzmu na bazie najnowszych teorii. Będzie o kilku takich stereotypach dotyczących introwertyków w ich życiu towarzyskim, miłosnym, o tym, jak podrywają, jak randkują oraz jak wyglądają ich związki, w szczególności w tym chyba najbardziej intrygującym temacie, związki w kontekście bycia z ekstrawertykiem, czyli swoim przeciwieństwem. Zostańcie ze mną. Po więcej informacji o życiu autora, czyli mnie, zapraszam Was serdecznie też na mój Instagram, Człowiek Absurdalny. Po więcej też inspiracji, cytatów książek, różnych dyskusji, ankiet, złotych myśli, też informacji o innych rzeczach, którymi się zajmuję trochę obok kanału, innych moich pasjach, chociaż to wszystko się u mnie, myślę, że całkiem ciekawie łączy. Interesujące, mam nadzieję, uzupełnienie, więc jeszcze raz Człowiek Absurdalny na Instagramie, a teraz do introwertyków. Przyznam się, że o zrobieniu nowego materiału o introwertyzmie myślę tak mniej więcej od września i powstałby ten materiał wcześniej, ale dowiedziałem się, że pod koniec października zostanie wydana książka Sekretne życie introwertyków i pomyślałem, że zaczekam na nią, czy być może dostarczy mi ona jakichś nowych informacji, pokaże nowe badania, nowe perspektywy w tym temacie i muszę przyznać, że nie zawiodłem się. Jej autorka Jennifer Granneman prowadzi od lat wspomnianą przeze mnie społeczność Introvert Dear i dlatego podczas pisania książki zebrała do kupy nie tylko mnóstwo najnowszych badań na temat introwertyzmu, ale też dzieli się bardzo ciekawymi, osobistymi doświadczeniami członków swojej społeczności. Dzięki czemu, moim zdaniem, można dostrzec, jak zróżnicowane jest życie introwertyków i pod wszystkimi badaniami i prawidłami, pod tą łatką można dostrzec po prostu prawdziwych ludzi i ich historię, a myślę, że tego bardzo często brakuje. Wszystkim zainteresowanym tematem introwertyzmu serdecznie polecam książkę, link w opisie, a teraz przejdźmy do teorii. Rozdział pierwszy. Kim naprawdę są introwertycy? W moim poprzednim materiale o introwertykach prezentowałem takie stanowisko, że generalnie wyobrażając sobie, że ta skala introwersji, ekstrawersji jest, wyobraźmy sobie, nie wiem, od zera do stu, na zero mamy introwertyków, na sto mamy takich czystych ekstrawertyków i tak naprawdę bardzo mało ludzi w populacji jest takimi prawdziwymi, czystymi, czy introwertykami, czy ekstrawertykami. Większość z nas znajduje się gdzieś po środku, jest takimi, powiedzmy, ambiwertykami, jak to się fachowo określa.
I nadal zgadzam się z tym, że mało jest osób na takich naprawdę skrajnych końcach tej skali. Mimo tego po przeczytaniu książki odrobinę zmieniłem swoją perspektywę, ponieważ to, gdzie się na tej skali znajdujemy, nawet czy trochę bardziej po stronie tej ekstrawersji czy introwersji, będzie determinowało pewne nasze zachowania, pewne nasze preferencje i mocno może wpływać też na nasze kontakty z innymi ludźmi, chociażby w kontekście tego, czy są oni od nas bardziej introwertyczni, bardziej na tej skali introwersji, czy właśnie bardziej ekstrawertyczni. Najnowsze badania zjawisko introwertyzmu wiążą z funkcjonowaniem tak zwanego jądra półleżącego znajdującego się w naszym mózgu, które odpowiada za tak zwany układ nagrody w naszym organizmie. Ten układ nagrody opiera się przede wszystkim na neuroprzekaźniku, jakim jest dopamina. I teraz, kiedy w naszym mózgu dostajemy taki jakby zastrzyk tej dopaminy, no to odczuwamy przyjemność, jest to rodzaj nagrody. Ale co ciekawe, z najnowszych takich neurobiologicznych badań wynika, że tym, co najbardziej motywuje ludzki organizm do działania, do różnych aktywności, jest nie nawet sam ten strzał tej dopaminy, a jakby obietnica tego strzału, oczekiwanie na ten zastrzyk dopaminowy. I teraz różnica w tym funkcjonowaniu układu neurologicznego introwertyków a ekstrawertyków jest taka, że niejako ekstrawertycy są bardziej pobudzeni, są bardziej podnieceni, zmotywowani tą perspektywą otrzymania tego zastrzyku dopaminy niż introwertycy. A teraz ta perspektywa otrzymania tej, tej dawki dopaminy najbardziej wiąże się z różnymi czynnikami zewnętrznymi, na przykład przeróżnymi aktywnościami społecznymi związanymi z innymi ludźmi. Dlatego też introwertycy są do nich niejako mniej zmotywowani i w innych obszarach muszą szukać trochę innego rodzaju przyjemności dla swojego mózgu. Jeżeli nie jesteście pewni, czy jesteście bardziej właśnie introwertyczni, czy ekstrawertyczni, jak, w jakim modelu bardziej funkcjonuje Wasz układ nagrody, to autorka Jennifer Granneman przygotowuje w swojej książce na przykład taką interesującą listę dwudziestu dwóch wskaźników, z którymi jeżeli się identyfikujecie, no to jesteście bardziej po tej stronie introwertyzmu. Znajdują się tam na przykład takie kwestie. Lubisz spędzać czas samotnie. Często czujesz się bardziej samotnie w tłumie niż sam ze sobą. Kiedy musisz nawiązywać relacje służbowe, czujesz, że udajesz. Lepiej ci wychodzi zapisywanie swoich myśli niż ich wypowiadanie. Nie chodzisz na imprezy po to, żeby poznawać nowych ludzi. Lubisz obserwować ludzi. Często słyszysz, że jesteś dobrym słuchaczem. Autorka zwraca jeszcze uwagę, że częstą dyskusją wokół zjawiska introwersji jest, czy jest to bardziej coś wrodzonego, czy jednak jest to coś nabytego, coś, co kształtuje w nas nasze środowisko, nasze na przykład wychowanie. I teraz ona akurat skłania się do teorii, że introwersja jest przede wszystkim rodzajem temperamentu, a temperament chociażby wedle teorii Hansa Eysencka jest czymś wrodzonym, więc mamy w sobie już tą wrodzoną preferencję, która może się wiązać chociażby z tą wspomnianą teorią funkcjonowania naszego układu nagrody. Niemniej jednak temperament jest z kolei składową naszej osobowości, a osobowość jest już ukształtowana z różnych naszych predyspozycji genetycznych, ale też tego, na jakie doświadczenia trafia nasz umysł, nasz organizm, jak jesteśmy w trakcie naszego życia kształtowani. Stąd też wynika, że introwertycy mogą przyjmować bardzo różne postawy w życiu, w różne niejako wchodzić schematy zachowań i funkcjonowania. I taki ciekawy model stworzył też psycholog Jonathan Chick, który podzielił introwertyków na takie cztery podstawowe podtypy. Społeczny. Lubi przede wszystkim spędzać czas sam ze sobą lub z wąską grupą najlepszych znajomych. Refleksyjny. Lubi marzyć i skupiać się przede wszystkim na swoim wewnętrznym świecie. Niespokojny. Czuje się niezręcznie w towarzystwie innych ludzi. Mocno analizuje każdą interakcję społeczną. Powściągliwy. Woli wszystko dokładnie przemyśleć, zanim coś powie lub zrobi. Może często sprawiać wrażenie pozbawionego energii. Rozdział drugi. Stereotypy na temat introwertyków w życiu towarzyskim i miłosnym. Po pierwsze i chyba najbardziej oklepane, to introwersja to nie jest antyspołeczność, to nie jest absolutnie tak, że osoby introwertyczne nie lubią ludzi, nie potrzebują tych ludzi, chcą od nich być jak najdalej. Po prostu mniej przyjemności, mniej tej motywacji, stymulacji czerpią z relacji z innymi ludźmi, dużo więcej potrzebują czasu spędzać sami ze sobą, niemniej jednak lubią i potrzebują ludzi, tylko w trochę innych dawkach niż osoby bardziej ekstrawertyczne. Introwersja nie jest też absolutnie tożsama z nieśmiałością, choć czasami ze sobą współwystępują. Bywa jednak, że introwertycy potrafią być osobami bardzo śmiałymi, które absolutnie nie mają problemu z nawiązaniem jakiejś rozmowy z innym człowiekiem, absolutnie też się nie przejmują opiniami innych ludzi. To nie to ich krępuje, to nie to sprawia, że nie rozpoczynają oni zbyt wielu interakcji, po prostu taka jest ich preferencja. Autorka jako przykład przytacza na przykład Billa Gatesa, który jest uważany za takiego właśnie introwertyka, który jednak absolutnie nie ma problemu z nieśmiałością. Uważa się też czasami, że introwertycy mają mniejsze potrzeby w sferze seksualnej, mniej generalnie lubią tego typu aktywności. Autorka zauważa, że rzeczywiście jest trochę badań, które stwierdzają, że ekstrawertycy są bardziej aktywni seksualnie, częściej ten seks uprawiają, ale jak też trafnie podsumowuje, nie oznacza to wcale, że introwertycy mają gorsze życie seksualne, bo często dzięki temu, jak skupieni są chociażby na tym świecie wewnętrznym, dużo głębiej mogą przeżywać tego typu aktywności i przez to też czerpać z nich nawet większą satysfakcję. Rozdział trzeci. Jak podrywają introwertycy? Wspominałem na początku odcinka ankietę przeprowadzoną na portalu Introvert Deer, wedle której introwertycy absolutnie nie szufladkują swoich potencjalnych partnerów pod kątem tego, że muszą oni być introwertykami lub ekstrawertykami. Mają oni jednak swój preferowany zestaw cech. Na co najbardziej zwracają uwagę, poszukując potencjalnego partnera? Zdaniem autorki, introwertycy pragną kogoś, kto przede wszystkim potrafi prowadzić z nimi poważną rozmowę. Słucha.
Szanuje ich potrzebę samotności. Rozumie ich i docenia ich dziwactwa. Jest inteligentny. Wtedy mają poczucie, że ich umysły się spotkały. Jak widać, introwertycy nie mają wcale jakichś bardzo odmiennych oczekiwań wobec partnera od na przykład osób bardziej ekstrawertycznych, choć na przykład kwestia tego, że poszanowanie ich potrzeby samotności jest tutaj bardzo kluczowe. W czym jednak jest duża różnica, no to introwertycy z tytułu tego, jakie mają preferencje, jakie mają przyzwyczajenia, mogą mieć trochę większe problemy, trochę inne schematy poznawania innych ludzi. Jak zauważa autorka, przede wszystkim prawdopodobnie nie wychodzimy z domu tak często jak ekstrawertycy. Wiele wieczorów spędzamy wypoczywając w domu lub w gronie bliskich przyjaciół. Kiedy już wychodzimy, nie mamy wielkiej ochoty na rozpoczynanie rozmów z obcymi ludźmi. Przeciętny introwertyk będzie miał więc generalnie mniej okazji do rozpoczynania różnych znajomości, relacji o potencjale romantycznym, ale kiedy już będzie się na to decydował, to jak opisuje autorka na bazie przytaczanych przez siebie historii, tutaj też wyłania się pewien specyficzny model. Przede wszystkim to będzie się działo mniej bezpośrednio, intencje będą zazwyczaj mniej jasno, wyraźnie komunikowane. Introwertyk, introwertyczka będzie raczej szukała najpierw możliwości y, znalezienia porozumienia w rozmowie, znalezienia takich wspólnych tematów. Już samo to takie klasycznie rozumiane poznawanie może wyglądać o tyle odmiennie, że mniej tutaj będzie takiego typowego zasypywania na przykład drugiej strony pytaniami na jej temat, raczej właśnie szukanie tych wspólnych zainteresowań, takiego głębszego kontaktu w rozmowie w jakimś konkretnym temacie. Sygnały zainteresowania też będą wysyłane bardziej subtelnie i tutaj na przykład panowie, kiedy mają do czynienia z introwertyczką, mogą dość długo nie być pewni, czy, czy ta druga strona jest nimi zainteresowana, czy też, czy też nie, szczególnie jeśli sami są bardziej ekstrawertyczni i nie wiedzą do końca, jak to u introwertyka funkcjonuje. Sama ta relacja też będzie się rozwijała wolniej, niemniej jednak, jak zauważa autorka, jeżeli uda się nawiązać tą nić takiego porozumienia w rozmowie, uda się poczuć to takie połączenie, to introwertyk potrafi dość szybko wejść na taki głęboki poziom znajomości. Pewnego rodzaju wyzwaniem w randkowaniu, jak zauważa autorka, mogą być też różne stereotypy płciowe. I tak na przykład introwertyczki mogą mieć problem ze stereotypem kobiety, która zawsze musi być uzdolniona, rozwinięta interpersonalnie. Mężczyźni z kolei mogą mieć problem z tym, że od stereotypowego mężczyzny wymaga się, żeby zawsze przejmował inicjatywę, żeby zawsze robił ten pierwszy krok, no co jest wyzwaniem dla, dla przeciętnego introwertyka. Między innymi dlatego, zdaniem autorki i użytkowników jej portalu, introwertycy lubią poznawać innych ludzi na przykład w miejscach, gdzie realizują swoje pasje, więc przez swoje zainteresowania.
Poprzez swoich znajomych w kręgu tym niejako towarzyskim swoich przyjaciół, albo też poprzez internet. Rozdział czwarty. Introwertyk w związku. Trochę humorystycznie autorka stawia taką tezę w swojej książce, że klasyczny introwertyk to niejako partner idealny, bo ma on takie trzy cechy, które niesamowicie sprawdzają się w związku. Po pierwsze, taką wielką zaletą introwertyka w relacji jest to, że naprawdę potrafi słuchać, a no jest to fundament bardzo wielu udanych relacji, coś niezbędnego, żeby relację budować i później ją utrzymywać. Po drugie, introwertyk sam, potrzebując swojej przestrzeni, swojej samotności, też bardzo szanuje przestrzeń i potrzebę samotności tego drugiego człowieka, a również każdy ma taką potrzebę, nawet oczywiście ekstrawertycy. Po trzecie, introwertyk też nie potrzebuje ciągłej uwagi, ciągłego zajmowania się nim, wręcz może mu to czasami przeszkadzać. Nie jest więc też, jak żartuje autorka, takim strasznie wymagającym partnerem pod tym względem. We wspomnianych przeze mnie już na początku tego odcinka badaniach autorka pytała o preferencje introwertyków, z kim chcieliby być w związku, ale też w swojej ankiecie sprawdzała, z kim rzeczywiście introwertycy są w tych relacjach. Jak się okazało, jest to praktycznie pół na pół. Połowa jest w relacji z osobą introwertyczną, połowa z ekstrawertyczną. Ja bym tutaj tylko zaznaczył, że to jest zawsze perspektywa tej osoby, która sama siebie identyfikuje jako introwertyk, więc moim zdaniem tutaj przede wszystkim ludzie odbierają na zasadzie jestem z kimś bardziej introwertycznym ode mnie, albo jestem z kimś bardziej ekstrawertycznym ode mnie. Autorka w jeszcze innej ankiecie zapytała też, jak oceniają jakość tego typu relacji pod kątem tego, z kim introwertycy są. I co ciekawe, tutaj oceny również były praktycznie równe, co też oznacza, że to, czy ktoś jest z introwertykiem, czy z ekstrawertykiem, samo w sobie nie stanowi o tym, jak udany będzie ten związek. Choć na prostą logikę mogłoby się wydawać, że związek introwertyka z drugim introwertykiem będzie relacją idealną, bo po pierwsze mają oni podobne potrzeby dotyczące chociażby samotności, własnej przestrzeni, izolowania się w pewnych okresach od ludzi. Po drugie, będą sami siebie dużo lepiej rozumieć, no bo mają tą wspólną introwertyczną perspektywę. Dwa zagrożenia, na jakie zwraca jednak uwagę autorka w tych relacjach introwertyków, które oczywiście mogą działać, ale jednak z czym się muszą one borykać, to po pierwsze w tej swojej wzajemnej tendencji do izolowania się od ludzi, dwóch introwertyków może się jeszcze dodatkowo demotywować do czasami, nie wiem, wychodzenia na zewnątrz, podtrzymywania tych relacji towarzyskich i mogą oni skończyć w takiej trochę swojej wspólnej bańce, która koniec końców będzie miała dla nich niestety negatywne, tak społecznie, socjalnie konsekwencje. Po drugie, jak podkreśla autorka, no introwertycy mają tak, że mają oni pewnego rodzaju fazy i mają ten okres, kiedy potrzebują więcej samotności Ciszy, bycia sami ze sobą, a mają ten czas, kiedy jednak potrzebują porozmawiać, otworzyć się na drugiego człowieka. I teraz, kiedy jest dwóch introwertyków ze sobą, niestety problem się pojawia, kiedy te fazy u nich nie będą się do siebie dopasowywać i na przykład będą oni mieli na zmianę teraz, kiedy jeden ma potrzebę się trochę otworzyć i porozmawiać, drugi ma tą potrzebę większego izolowania się i nagle może generalnie brakować tego czasu i energii do tego, żeby kiedykolwiek popracować nad tą relacją wspólnie, żeby w ogóle otworzyć się na siebie i porozmawiać. Więc jest to duże wyzwanie, przed którym stają pary takich klasycznych introwertyków. Przytaczałem kiedyś teorię Artura Schopenhauera, że przeciwieństwa się przyciągają, wedle której nasze geny dbają o to, żebyśmy dążyli do ich równoważenia, a nie potęgowania skrajności. A jakie praktyczne zalety może mieć związek introwertyka z ekstrawertykiem? Na bazie przytaczanych historii autorka zauważa, że po pierwsze, ekstrawertycy zazwyczaj mają rozbudowany swój krąg towarzyski, dlatego kiedy tylko introwertyk ma ochotę wyjść do ludzi, to może liczyć na znajomości podtrzymywane przez swojego partnera. Po drugie, kiedy tylko introwertyk będzie potrzebował rozmowy, to może liczyć na swojego partnera, który jest prawie zawsze na nią gotowy. Nie będzie też musiał się zbyt wiele domyślać, a konwersacja naturalnie prowadzona i podtrzymywana przez ekstrawertycznego partnera nie będzie kosztować introwertyka aż tyle energii. Niestety relacja skrajności to też wyzwania. Po pierwsze, nie od razu, o ile w ogóle, partner ekstrawertyk nauczy się szanować i rozumieć potrzebę samotności swojego introwertycznego ukochanego. Często nie mając odpowiedniej perspektywy, może jego potrzebę izolacji odbierać personalnie lub jako objaw problemów w związku. Po drugie, społeczna aktywność ekstrawertyka może objawiać się też częstym zapraszaniem gości do wspólnego domu, co dla introwertyka, który często traktuje dom jak własne sanktuarium, może z czasem niezwykle być uciążliwe. Na koniec ekstrawertyczny partner może w pewnym momencie błędnie uznać, że plany towarzyskie nie interesują jego introwertycznego ukochanego już wcale i dlatego stopniowo przestanie go w ogóle uwzględniać w swoich społecznych aktywnościach. Na koniec, jak zwykle, osobista anegdota. Ja sam miałem zawsze problem zaklasyfikować się jako bardziej introwertyk lub ekstrawertyk. Generalnie wydaje mi się, że jestem gdzieś pośrodku tej skali, choć z wiekiem coraz bardziej wydaje mi się, że może jednak jestem trochę bardziej introwertyczny, bo jednak ym, męczą mnie coraz szybciej ludzie. Lubię, lubię coraz bardziej spędzać ten czas yy, jednak w samotności. Niemniej jednak mam takie ciekawe doświadczenie, jeśli chodzi o związki, bo byłem raz dłuższy czas z osobą, która była przede wszystkim zdecydowanie bardziej ekstrawertyczna ode mnie i byłem też w dłuższym związku z osobą, która była zdecydowanie bardziej introwertyczna. I to jest aż dla mnie było ciekawe, jak pokrywają się te doświadczenia z tym, co zostało opisane w książce, bo na przykład w tym moim związku z ekstrawertyczką, chociaż fajne było to, że na przykład ona zawsze była otwarta, żeby gdzieś wyjść, żeby pójść, spotkać się ze, ze znajomymi, coś porobić na mieście, to na przykład, co było dla mnie uciążliwe po, po dłuższym czasie, to to, że strasznie często byli u nas różni goście. Ja na przykład wracałem z pracy i miałem ochotę, żeby się w tej naszej świątyni, sanktuarium zamknąć, pobyć sam ze sobą albo tylko z moją partnerką, a bardzo często były jakieś koleżanki, koledzy, różni, różni znajomi. I to było rzeczywiście uciążliwe. W drugą stronę, co mi bardzo odpowiadało w związku z moją introwertyczką, to to, że absolutnie nie mieliśmy ciśnienia, żeby za często gdzieś wychodzić, ale też potrafiliśmy się zgrać i mimo wszystko jakoś to życie towarzyskie podtrzymywać. Problematyczne było jednak to, jak jednak dużo mocniejsza jeszcze u niej była ta potrzeba odcięcia się samotności, pobycia sama ze sobą, ze swoimi myślami i ja nawet teoretycznie mając podobne potrzeby, miałem problem wejść w jej perspektywę i nieraz czułem, że może coś jest nie tak, może jest na mnie obrażona. Próbowałem dochodzić do tego, dlaczego ona ma taką potrzebę odizolowania się w tym, w tym akurat momencie, czego mimo wszystko no, nie potrafiłem zrozumieć i co błędnie czasami brałem do siebie. Było to też utrudnieniem w tej relacji.